Państwo ministrowie, szanowni Państwo parlamentarzyści, posłowie, senatorowie, szanowny panie wojewodo, szanowna pani burmistrz, szanowni panowie generałowie, szanowne panie i panowie oficerowie, wszyscy dostojni przybyli goście, wielce szanowni państwo, drodzy mieszkańcy Kaszub i Pomorza. To rzeczywiście dzień zupełnie wyjątkowy. Takich zaledwie kilka mamy w tym okresie, kiedy obchodzimy stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości. Poczynając od dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy jedenastego listopada obchodziliśmy ten symboliczny dzień, kiedy Polska wróciła na mapę Europy i świata po stu dwudziestu trzech, a czasem stu czterdziestu sześciu latach zaborów, kiedy nasze państwo z powrotem znalazło się wśród innych wolnych krajów europejskich po straszliwej hekatombie pierwszej wojny światowej, ale przede wszystkim po wspomnianym długim, długim czasie zaborów, po powstaniach, po tym wszystkim, co Polacy przeżyli i przetrwali w tamtym okresie. Oprócz tamtego jedenastego listopada, do tych wydarzeń najważniejszych, z całą pewnością, które Polskę ukształtowały i które budowały naszą historię, należało powstanie wielkopolskie, dzięki któremu Wielkopolska wróciła do macierzy. Należały powstania śląskie, przede wszystkim to pierwsze. Należało powrót Polski nad morze, czyli wydarzenie, którego setną rocznicę obchodzimy dzisiaj, dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Należała wreszcie wojna polsko-bolszewicka i Wielka Bitwa Warszawska. I na samym końcu odzyskanie przez Polskę Górnego Śląska, które zakończyło proces kształtowania granic Rzeczypospolitej i Polska mogła się dalej spokojnie rozwijać, choć niestety przy-, tylko przez dwadzieścia lat. Tamto ważne wydarzenie, ten dziesiątego luty, jest dla odbudowy polskiego państwa Właściwie chyba spośród tych wszystkich najważniejszym, odbudowy polskiego państwa w tym znaczeniu gospodarczym. Dlatego, że fundamentem tej nowo kształtującej się Polski była Gdynia, której budowa rozpoczęła się zaraz po tym, kiedy Polska wróciła nad Bałtyk. I potem dzięki temu możliwe było rozwijanie naszego państwa, rozwijanie eksportu. Otworzyły się oceany i morza całego świata dla naszych żeglarzy, dla naszej bandery, dla naszych marynarzy, także dla polskiej marynarki wojennej utworzonej przez marszałka Józefa Piłsudskiego w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, dla tej nowej Polski, która była projekcją marzeń całych pokoleń, które o nią walczyły. To był bardzo ważny czas, który chyba nie byłby możliwy, gdyby nie państwa przodkowie, gdyby nie wasi dziadkowie, gdyby nie wasi ojcowie, gdyby, gdyby nie Kaszubi, którzy na tej ziemi, tak jak to dzisiaj już było wielokrotnie mówione, przetrwali ze swoim głębokim poczuciem odrębności, ze swoim głębokim poczuciem polskości, ze swoim głębokim poczuciem wierności Rzeczypospolitej. Przetrwali wszystkie najtrudniejsze chwile, przetrwali germanizację, przetrwali Prusy, przetrwali prześladowania. I tutaj przyszli w to miejsce tamtego dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, by towarzyszyć generałowi Józefowi Hallerowi, polskim żołnierzom i politykom, którzy tutaj przybyli z Warszawy po to, by razem z nimi świętować w tych zaślubinach Polski z morzem. I miał wtedy miejsce ten moment chyba najbardziej symboliczny i najważniejszy obok samego rzucenia platynowego pierścienia przez generała Hallera w wody Bałtyku. Moment, w którym rybacy tutaj z Pucka, Kaszubi, trzymając wiosła jako strażnicy polskiego Bałtyku, przekazali pieczę i straż nad Bałtykiem polskim żołnierzom, którzy tutaj przybyli. To jest wielka, wielka zasługa ludzi tej ziemi. Ludzi zawsze wiernych Polsce, ludzi, którzy przez dziesięciolecia albo nawet i przez stulecia nie wahali się za Polskę i polskość zapłacić ceny najwyższej. To, co potem nastąpiło, cierpienie obozu koncentracyjnego Stutthof, Śmierć tysięcy Kaszubów w Piaśnicy. Za Polskę, za polskość, za to, że ją tutaj przywrócili i budowali. Za to, że przy niej przetrwali i starali się ją odzyskać. Jest najlepszym świadectwem, jakimi synami Rzeczypospolitej i jakimi synami tej ziemi i córkami Państwo jesteście. Chcę pokłonić się Pomorzu, chcę pokłonić się Kaszubom, chcę pokłonić się ludziom tej ziemi, pokoleniom i tym grobom tych, którzy o Polskę i polskość tutaj walczyli. W to stulecie, w imieniu całej Rzeczypospolitej, w imieniu wszystkich naszych rodaków mieszkających w Polsce i na całym świecie. Bóg wam zapłać za waszą służbę, za waszą niezłomną wierność. Pomorzu, Polsce, Bałtykowi, za to wszystko, dzięki czemu możemy być także tu dzisiaj razem, stać na polskim wybrzeżu, stać nad Zatoką Pucką, stać patrząc na wody Zatoki i wody Bałtyku, tego małego i wielkiego morza i być razem z wami. Trzymając się za ręce, mówić: jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Szczęść wam Boże, Kaszubi.